Kilka dni temu na portalach wrestlingowych pojawiła się informacja, że Lucha Brothers, Penta El Zero Miedo oraz Rey Fenix podpisali długoterminowe kontrakty z W W E i zmierzają do głównego rosteru. Te informacje nie zostały jednak potwierdzone przez żadną z federacji, jak się okazało. Zawodnicy dalej są związani umową z obecnym pracodawcą A E W, jednak nie wystąpili od ponad miesiąca w ringu i dalej zainteresowanie W W E tym świetnym tag teamem jest poważne. W środowisku jest przeczucie, że podpiszą oni umowy z W W E, jednak na ten moment tak się nie stało. Mimo chybionych doniesień na temat ich kontraktów i tak warto pochylić się nad tą sprawą, przedstawić wam sylwetki obu luchadorów i przede wszystkim zastanowić się, jak tym ruchem z perspektywy czasu W W E może poprawić swoją dywizję tag teamową. Bo jeżeli do tego transferu dojdzie, tak trzeba mieć na uwadze, że zawodnicy ci przejdą do federacji, gdzie dywizja tag team jest od jakiegoś czasu jedynie dodatkiem do produktu prezentowanego na tygodniówkach i to dodatkiem, który raczej zapycha nam galę, a tytuły tag team w obu brandach są dodatkiem do feudów i tak naprawdę złota nie wnoszą nic do obecnego produktu W W E. Obecny materiał będzie moją opinią na temat obecnej sytuacji w federacji, więc zapraszam was do dyskusji w komentarzach, jak wy to wszystko widzicie, jak wy widzicie obecną dywizję tag teamową w W W E i czy interesuje was w ogóle przejście Lucha Brothers do największej federacji na świecie. Jednak najpierw słów kilka o Lucha Brothers, bo musicie wiedzieć, że są tak naprawdę braćmi i od dwa tysiące siódmego roku występują w tag teamie. Razem debiutowali, razem trenowali i to nie byle jakim tag teamem. Przez te wszystkie lata jeździli oni po całym świecie, dostarczając fanom rozrywki najwyższych lotów, a ich walki to czyste perełki. Sam fakt, że ocena ich meczy na Cage Matchu wynosi dziewięć przecinek czterdzieści trzy, wskazuje na ich niezwykłe umiejętności. Ich wszechstronność w ringu i bardzo dobre tempo walk czyni z nich jeden z najlepszych tag teamów na świecie. Jednak to nie wszystko, bo w pojedynkę również są dobrymi zawodnikami. Jest to zdecydowanie ważne w przypadku wielkich federacji, gdzie długofalowe programy, które wymagałyby ich rozdzielenia, czy ewentualna kontuzja jednego z nich nie wykluczyłaby z akcji drugiej połówki tag teamu, która poradziłaby sobie w solowej karierze. Lista ich osiągnięć również jest imponująca. Zdobywali oni tytuły tag team w wielu solidnych federacjach na świecie, jak oczywiście A E W, poza tym Triple A, P W G czy Ring of Honor. Poza tym Wrestling Observer Newsletter ogłosiło ich w dwa tysiące dziewiętnastym roku najlepszym tag teamem na świecie, a w dwa tysiące dwudziestym pierwszym uplasowali się na drugim miejscu najlepszych tag teamów według Pro Wrestling Illustrated, gdzie dodatkowo Rey Fenix w dwa tysiące dwudziestym roku oraz w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku został według Wrestling Observer Newsletter najlepszym lotnikiem w danym roku. Przy tym wszystkim panowie również różnią się od siebie w ringu. Rey to fenomenalny lotnik, Pentagon z kolei prezentuje także troszkę powerhouse'owy styl dzięki swojej budowie, co czyni ich walki zróżnicowane. Zdecydowanie jako team, który przy ewentualnym dołączeniu do W W E nie potrzebuje przejścia przez N X T, gdyż są tak wyraziści, a ich pozycja tak ugruntowana, że od samego początku ich debiut, jak i pierwszy program powinien być wielką rzeczą.
Teraz przejdźmy do dywizji tag teamowej w W W E. Weźmy sobie okres od czasu WrestleMania czterdzieści do dnia dzisiejszego, gdyż to ladder match na największej ze scen był impulsem do zmian, jakie doszły w federacji, oczywiście ze względu na rozłam zunifikowanych tytułów, jak i zmiana ich wyglądu, ogólny rebranding. Na WrestleMania czterdzieści pasy zostały rozdzielone i tak tytuły Raw Tag Team, które zmieniły wygląd oraz nazwę na World Tag Team, zgarnęli Awesome Truth, co było trochę do przewidzenia przez ogromny hype, jaki R-Truth zbierał przez ostatnie tygodnie, jak i niosła ich fala powrotu, można powiedzieć troszkę ikonicznego duetu Awesome Truth. I jeżeli wziąć pod uwagę szeroko pojęty entertainment, tak decyzja była bardzo logiczna. SmackDown Tag Team Championship, które zostały przemienione na W W E Tag Team Championship, wygrali z kolei Grayson Waller i Austin Theory, co było już słabiej odebranym ruchem, gdyż w walce były takie teamy jak D I Y czy New Catch Republic i fani spekulowali, że jedne pasy zgarnie bardziej w cudzysłowie medialny, można powiedzieć, team, a drugie tytuły zgarnie bardziej zatwardziało wrestlingowy team, czyli na przykład D I Y czy New Catch Republic. Tak się niestety nie stało. Po WrestleManii rozpoczęły się fale spekulacje, kiedy nowi mistrzowie czy to z Raw, czy SmackDown stracą swoje tytuły na rzecz teamów, które przewijały się przez walki o pretendentów od dłuższego czasu. I zmiany nadeszły, ale chyba nie takie w ogólnym rozrachunku, jak każdy się spodziewał. Awesome Truth po siedemdziesięciu dziewięciu dniach panowania mistrzowskiego stracili tytuły ponownie na rzecz Judgment Day. I nie byłoby tu może nic dziwnego, w końcu stajnia jest pewniakiem w obecnym produkcie Raw, jednak tytuły tag team w ich przypadku nie są koniecznością. Wiemy, jak wygląda świetny program stajni na Raw. Damien Priest toczy za moment solowy mecz z Finnem Balorem, jednocześnie cała uwaga przekierowana na storyline Dominika Mysterio, Liv Morgan i Ripley. I co w tym czasie ma robić osamotniona druga połówka mistrzowska J D McDonagh? Oczywiście interweniuje on w walkach swoich towarzyszy, pomaga swojej stajni w walce z Priestem i Ripley. I czy tytuły drużynowe na ramieniu jego oraz Finna są potrzebne? Absolutnie nie. Stają się bezużytecznym dodatkiem, a ich panowanie jest czysto symboliczne, gdyż oczywiste jest, że nie zaangażują oni w tym momencie członków Judgment Day w inny program, na przykład o tytuły mistrzowskie tag teamowe, gdyż jest to niepotrzebne i byłoby po prostu głupie i wybijające obecny storyline z rytmu. Jednak z drugiej strony głupio jest obwiniać zespół kreatywny o taką decyzję, gdyż w rosterze Raw ciężko znaleźć teraz team, który mógłby odebrać im tytuły i rozpocząć ciekawy program na czerwonej tygodniówce, gdyż New Day kroczy ku upadkowi, Alpha Academy, czyli O T C, Tozawa nie wydają się jakkolwiek wiarygodnymi pretendentami, Authors of Pain mogliby powalczyć o tytuły i byłoby to jak najbardziej wiarygodne, ale nie budzą oni specjalnej euforii wśród fanów. Problemem obecnie na Raw jest duży przemiał różnorakich feudów, czy to mistrzowskich o tytuł World, czy interkontynentalny na szali, czy feud C M Punka z Drew McIntyrem i tym podobne. Czasu antenowego, jakby to wszystko policzyć, jest mało i mimo tego małego żalu, że dywizja tag team jest tak nisko w hierarchii na ten moment, ciężko z tej sytuacji wyjść, nie tracąc impetu innych storyline'ów, które ciągną całą tygodniówkę do przodu.
Na SmackDown sprawy mają się nieco inaczej, gdyż tam pasy po Wallerze i Theorim przejęli w końcu D I Y. Jednak ich panowanie uznajmy za nieśmieszny żart, bo trwało to zaledwie dwadzieścia osiem dni, a tytuły przejęli od nich członkowie Bloodline Tama Tonga i Jacob Fatu. I teraz też pojawiają się takie same zarzuty do tych tytułów, jak ich odzwierciedleń na czerwonej tygodniówce. Tytuły zdobyli członkowie Bloodline, jednak nie było to w ogóle konieczne. Duże feudy często nie potrzebują pasów mistrzowskich, aby stały się solidne, co pokazuje chociażby feud C M Punka z Drew McIntyrem. W Bloodline obecnie nie chodzi o pokazanie dominacji całej stajni w kontekście całego rosteru może, bo tam storyline teraz idzie w stronę przede wszystkim wewnętrznego konfliktu, gdyż jesteśmy na skraju starcia o tytuł Head of the Table, gdzie Solo Sikoa zmierzy się w końcu w walce jeden na jeden z Romanem Reignsem. Przed nami na pewno War Games match z członkami tej stajni i mimo że jakoś broni się przez Tongę i Fatu zdobycie tych tytułów, tak pasy na ten moment nie będą dostawały swojego programu, co mogłoby się wydarzyć nawet w bardzo okrojonej strefie czasowej za panowania D I Y, którym w końcu sztuka zdobycia mistrzostwa się udała, lecz zostało to szybko zatracone. Krótki format SmackDown, jak i teraz Raw, również tego nie ułatwia, jednak w przypadku przenosin na Netflixa już mówi się o trzygodzinnym show niebieskiej tygodniówki, więc może idą lepsze czasy, a ten film robiony jest o kilka <laughs> miesięcy za szybko. Podnosił będę po raz kolejny dyskusję, że według mnie tytuły tag team powinny być interbrandowe. Jedne pasy na dwa rostery, a mistrzowie mogliby przechodzić między tygodniówkami i tam toczyć swoje programy w zależności od długofalowego rozłożenia czasowego innych programów, które na przykład nie umożliwiłyby rywalizacji o pasy na Raw, to przerzutka programu na SmackDown byłaby racjonalna. Tak się zapewne nie stanie, nie po to robili rebranding obu mistrzostw i rozdzielali je na WrestleMania czterdzieści. Też nie zależy mi na tym, aby tytuły zawsze miały swój program, bo doskonale wiemy, jak wiele solowych asów W W E posiada w rosterze, więc trzeba się z tym po prostu liczyć. Niemniej jednak wieści o tym, że W W E chce bardzo poważnie wzmocnić dywizję Tag Team w postaci transferu Lucha Brothers, skłoniły mnie do przemyśleń, czy ten ruch tchnie nowe życie w dywizję Tag Team na którymś z brandów. Oczywistym jest, że zadebiutują w przypadku transferu jako team i nie dostaniemy ich dziwnego rozłamu już na początku i również oczywistym jest, że dosyć szybko mogą dostać powitalny program i to tytuły mistrzowskie na szali. Taka decyzja byłaby mądra, bo nie oszukujmy się, ale nie wpłynęłoby to negatywnie na produkt, wręcz przeciwnie, jeżeli debiutanci, którzy byliby ogromnym odświeżeniem, zostaliby nagrodzeni tytułami. Obecnie dywizje tag team w głównych rosterach są traktowane jako zapychacz i raczej ciężko szukać tu poprawy w przypadku zbliżającej się wielkimi krokami drogi do WrestleMania, gdzie zdecydowanie intensywność wielu storyline'ów zostanie zwiększona, czas antenowy zostanie przeznaczony na podbudowę dużo większych starć na WrestleMania czterdzieści jeden i nie miałbym z tym żadnego problemu, o ile Lucha Brothers nie pojawiliby się w W W E. Niestety nauczony tym, co stało się z Nakamurą ostatecznie, zmusza mnie do małej refleksji, czy tak duży transfer nie jest pewną obietnicą Triple H'a w stronę fanów, że dywizja tag team może odżyć, obietnicą, której federacja może nie spełnić i na zespół kreatywny, ale głównie na Huntera zostanie wlano wiadro krytyki za fakt niewykorzystania pełnego potencjału swojego rosteru.
Oczywiście, że ciężko jest każdej gwieździe dać czas antenowy i to w satysfakcjonującym programie, jednak w przypadku tak solidnego wzmocnienia dywizji oczekuje się poniekąd, że dostaniemy zmiany na lepsze. To tak jakby po powrocie C M Punk dostał on program na przykład z Otisem. No, nie tego spodziewaliby się fani. Dlatego mimo, że nie potwierdzono jeszcze przejścia Lucha Brothers do W W E, już teraz mam małe obawy co do tego, jak W W E wykorzysta ich ewentualne pojawienie się w dywizji, która od pewnego czasu traktuje mistrzostwa jedynie jako dodatek do teamu, a starcia mistrzowskie są bukowane jakby od niechcenia, aby przypomnieć fanom, że hej, te tytuły jeszcze są w naszej federacji. A wy dajcie znać w komentarzach, jak wy odbieracie dywizję tag teamową w W W E, czy interesuje was w ogóle dołączenie do federacji Lucha Brothers i jak widzicie ewentualny ten ruch w perspektywie czasu. Ode mnie to tyle, do usłyszenia.